Dzisiaj jestem głodny. Proszę. Da, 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 da. Brawo, a to? A top of the hills so high, like a diamond in the sky. Kilka osób w komentarzach pod filmikami pytało, kiedy ta kobieta robi pranie. A no robię, jest jeszcze wcześnie rano, dzieci jeszcze większość starszych śpią, młodsze już nie. To jest nasze pranie. Wystawiamy głównie tutaj na zewnątrz, ale wczoraj zapowiadało się na deszcz. Tutaj są już poskładane, gotowe do wzięcia do szaf. A tutaj są same mundurki, kochani, kosz mundurków, które muszę na jutro do szkoły wyprać. Dzieci się tutaj pocą, brudzą, więc e, musimy dosyć często prać. Każda z dzieci ma trzy mundurki. Więc tak, kochani, to jest dla tych, którzy pytają o pranie, kiedy robię pranie. Białe koszule są włożone, zamykam pralkę i włączam. Dzieciom tak spodobały się różnego rodzaju rowerki, no ale niestety one są takie, wiecie, no niezbyt dobrej jakości, więc zamówiłam w internecie takie coś, co mieliśmy już kiedyś w Polsce i dzieci to uwielbiały. I starsze, i młodsze jeździły na tym wszędzie dosłownie i to się naprawdę długo trzymało. W Polsce nie wiem, ile to kosztuje. Tutaj kosztowało to czterysta batów, e, a jest to tak zwany swing car. Zaraz otworzymy. Uuu, co to będzie, Gracie? Wow, otworzymy swing car dla dziewczynek. Zamówiłam w ogóle cztery, ale dopiero tylko jedno przyszło. O, it's okay, it's okay. Everybody's gonna get it. Ugh. Nie mam nożyczek jak zwykle.
Co tu jest? O! Jest dla Gracie i dziewczynek swing car ładnie zapakowany. Musimy go poskładać. Mamy do tego dinozaura, kierownicę, jakieś tu. O, zaraz wszystko poskładamy, dziewczynki. Musimy rozpakować. Jak przyjdą wszystkie, to będą wszyscy śmigali po ogrodzie. Okej. Steering pole mamy. Dziewczynki. Dobra. Dawaj, Gracie. Trzeba wsadzić to w kierownicę. Wygląda jakby tak. Zaraz wezmę wszystko, czekaj, Gracie. Let's go, let's go. O. Hej!
Yes, little one.
<laughs> Hej, bye! Hej! O, puf. Hej! Whoopsie! O, przerwa. O, nice. O, Czaruś, lie down. Już po przerwie? Gdzie jest Arianka? A kuku! There she is. A kuku, gdzie są? Gdzie są dziewczynki? A kuku! Wow! Bum, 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 bum.
Hello! Cześć! Hello! Hello! Dzieciaczki właśnie poszły spać, jest dwunasta trzydzieści chyba, a ja idę wywiesić pranie oraz e, wstawić nowe pranie. Kilka wieszaków. Dzisiaj jest przepiękna pogoda, więc to szybko wyschnie, bardzo szybko na słońcu wysycha. E, nieprawdą jest, że ubrania nie schną. W porze suchej bardzo szybko schną, a w porze deszczowej prawdą jest to, że nie schną, ponieważ jest zbyt wilgotno.
Another one.
Go! Woo! Woo!
Okay, so this might all fall apart now.
Yeah, it's gonna fall.
Yeah, okay. Fantastic. Oh, look at that.
We still have to take the screw out though.
Yeah, so now, but now you see, we can uh, release the arm.
You can't lose that.
So now that's gone.
That's important.
That's important in there.
Wait, let me take it out.
Now we've already got, we've already taken the broken arm off.
Maluszki śpią. Tato z Zygmuntem reperują moje, e, jak to się nazywa, gimboidy czy jakoś e, na statywy na kamerę, bo niestety dziewczynki mi połamały. E, Charlotte i Gracie jeżdżą na tutaj autko, a ja myślałam, że chwilę sobie odpocznę, ale kuchnia mnie wzywa, muszę ją troszkę ogarnąć. Już wstawiłam ryż na lunch, już się gotuje, wywiesiłam pranie i zastosowałam swój fajny system na pranie, ponieważ dzisiaj wieje trochę wiatr i te koszule spadają. Zaraz Wam pokażę. System jest następujący. Wieszam wieszak, zakładam tutaj gumkę do włosów i zaplatam tutaj. Tym sposobem wiatr nie zwiewa, a koszule są praktycznie suche piętnaście minut po wywieszeniu. Teraz jeszcze tylko spodnie i spódniczki i pranie gotowe na jutro.
I fixed it.
<laughs> Zygmuś i tatuś naprawili mi mój stojak na kamerę, bo jedna noga była ułamana,
So noga jest pęk.
a, a w drugim znowuż była ułamane trzymadło na kamerę.
Pęk.
O tutaj nie można było zamontować, więc połączyli dwa zepsute w jeden dobry.
You need to move this.
Brawo! Hej!
Well done, Ziggy. Okay.
Well done, Ziggy.
Na lunch zielone curry z wczoraj. Wystarczy tylko odgrzać, wrzucić do ryżu i lunchik gotowy. Kurczę, zaczęło lać, a ja mam koszulę wystawione. Masakra. O mamo, dopiero co wyschły. Przez te zabezpieczenia jeszcze dłużej to zajęło ściąganie ich z tych haczyków. Okej. Okay. Pierwszy deszcz od wielu tygodni. Taki ulewny. Kuchnia już trochę ogarnięta. Zmywarka będzie już gotowa. O, jest. I leje deszcz, kochani. Leje. Także jest trochę ochłodzenia. Normalnie jest takie uczucie, jakby to była majowa burza. Pioruny trochę grzmią. Jest dosyć duszno, ale jednocześnie takie ochłodzenie od deszczu. A to moje zielone curry na drugi dzień. Mm. Jeszcze do tego jest dużo, dużo warzyw, które zaraz też odgrzeję do ryżu. Ryż już gotowy. Idę właśnie odebrać tuk-tuka z naprawy. Pan naciągał łańcuch, nie wiem jak to się nazywa. E, wcześniej bardzo, bardzo padało. Lało wręcz. Cały czas są jeszcze chmury, ale e, już jest, e, już nie pada, już się wypogodziło. Jest taka trochę duszna jakby atmosfera. Ale fajna, po deszczu taki fajny zapach. Tak to wygląda, kochani, przed moim domem. A naprawa tuk-tuka jest dosłownie tam. Tuk-tuk cały i zdrowy, kochani, odebrany właśnie od pana. Łańcuch naciągnięty, więc powinno być ok. A ja przy okazji zatankuję, bo jutro rano szkoła, więc nie chcę się stresować. Zatankuję i kupię jakieś napoje. Napoje mamy tutaj pod domem dosłownie, a tam z tyłu widzicie meczet, a my mieszkamy o, o tutaj. Ale ogólnie patrzcie, jest taka ta roślinność bujna i zielona, ale taka ciężka jakaś atmosfera. Widać, że jest zachmurzone. O, tam nawet kokoski rosną. I tak e, chyba zaraz znowu lunie, więc szybko napełnię ten bak i zmykam. Mam same dwudziestki dzisiaj, zatankuję za osiemdziesiąt. O, nie chcę.
O, tego nie chcę. Nie wiem czemu. Pan mi pomoże, bo nie chcę jeść. O. <laughs> ฉันคิดว่าไม่ชอบยี่สิบบาท ชอบสองหนึ่งร้อย A, okej.
<laughs>
Okay. Yeah. Mówiłam przed chwilą, że chyba zacznie padać i dosłownie napłynęły chmury i padają, a pan mi tutaj tankował, ale mówię stop, stop, bo e, właściwie już był pełny bak, więc mi tutaj do butelki jeszcze naleję trochę, co zostało z moich tutaj pieniążków. No i się rozpadało, kochani. Ja jeszcze zamówię tajską herbatę dla Filipa, jeśli tu mają, ale wichura dosłownie. Tutaj mają różne napoje, ale widzicie, oni tutaj w większości mają w syropach.
อันนี้กี่ บาทนี่ชาเย็น ชาเย็นอ่า
No i znowu leje, kochani. Ale pod dachem w tuk-tuku to się nic nie dzieje, e, tylko trochę nieprzyjemnie, bo wiatr zimny i deszcz bardzo mokry i zimny.
Mommy.
Nie? Okej.
Wow, it's raining a lot.
Pada, pada, pada. Chyba pora deszczowa się zbliża. W takie dni, kiedy pada deszcz, to się chce coś słodkiego, nie Zygi?
Tastes very sweet.
Mhm. Dobre?
Mm-hmm.
Gracie chciała się przywitać. Powiedz hello everyone. No, obiadek dla maluszków. Dzisiaj ziemniaczki z gulaszem, to co zostało z wczoraj. Starsi zjedli e, ryż z zielonym curry. Jeszcze zostało dużo ryżu, więc będę robić zapiekany ryż na wieczór.
Yeah.
Szukałam wszędzie klucza do tuk-tuka, bo dzisiaj była burza, pojechałam do mechanika, on mi naciągnął łańcuch. Wracałam szybko do domu i po prostu, no nie wiem, gdzie ten klucz położyłam. Przeszukałam cały dom, nigdzie tego nie było, e, klucza. Zrezygnowana wyszłam na ulicę. Patrzę na tuk-tuka, a klucz w stacyjce. Na ulicy przez sześć godzin. Tyle dobrze, że się znalazł. A teraz już zakończenie wieczoru. Byłam na szybkich zakupach, jeszcze kilka rzeczy do szkoły na jutro. Teraz zrobiliśmy popcorn i idziemy oglądać jakiś film.